Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj nie udało się zrobić auta, dlatego że zamówiony towar, zamówione hamulce przednie pojechały do innego warsztatu. Taka to pomyłka, sobota i nic już z tym nie damy rady zrobić. Za późno, wszystko zamknięte, ale to co najważniejsze, czyli tak, żeby auto mogło wyjechać bezpiecznie na drogę, jest zrobione. Tylny hamulec był dojechany do zera, nie było w ogóle mm, klocków hamulcowych, zapieczone zaciski, zapieczona linka hamulca, e, tutaj sobie leży, zapieczone suwaki w jarzmach, no i tarcze, klocki to wiadomo. Także tył mamy ogarnięty, przód musi zostać, nie jest najgorzej, bo tutaj klocków hamulcowych jest jeszcze dość grubo, ale coś tam już nie hamuje tak jak trzeba, bo wibracje jakieś są. No dobra, bywa i tak, ale tym się nie martwimy, bo mamy takie coś do naprawy. Wygrzebane ze strychu po długim leżakowaniu. Wygląda to tak, jak wygląda. No i najważniejsze to jest to, bo jakoś to trzeba przymocować. Nie wiem, nie znam się na tym. Hmm. Było to już kiedyś dawno temu tutaj czymś naprawiane, jakimś silikonem prawdopodobnie. No i ja zrobię tak samo. No, nie chciałbym silikonem, może klejem na gorąco. Tutaj przynajmniej po rogach to jakoś przytrzymać, przyhaftować. No zobaczę, co mi się tutaj uda zrobić. Najpierw muszę sobie to wyczyścić wszystko. Ciekawe, czy to działa w ogóle. Hmm. To trzeba chyba napompować. A, coś działa. O! Dobra. Nie ruszaj, chłopie, bo popsujesz. Dobra, wyczyszczę to środek. To wszystko, co tutaj jest. A później yy, może gdzieś tutaj na rantach postaram się przykleić to jakoś. To było już jakoś podkładane, coś wzmacniane, także no nie jestem specjalistą w dziedzinie czego w dziedzinie nie jestem specjalistą? Kurczę, muszę pomyśleć chwilę, widzicie? We wszystkich dziedzinach jestem. Nie, chodzi mi o to, że mi słowa brakło. No od instrumentów, od napraw, od renowacji, tak? O tego słowa szukałem. Także muszę to tylko tutaj, jak będę umiał, podkleić na rogach, żeby ta klatka wisiała. Dobra, widzimy się za chwilę. Słuchajcie, jakoś to się udało przymocować. Nie jest to jakoś pięknie, ale dobrze, że w ogóle jest. Teraz problem nie polega na tym, że to jest zamocowane czy nie, tylko jak to sprawdzić, czy to działa. Kurs gry na akordeonie online.
Dobra. Widzimy się zaraz. Właśnie skończyłem przyspieszony kurs online. Za darmo muszę dodać. Działa. Działa, działa. Dziękuję wszystkim. A tak na poważnie, słuchajcie, to instrument jest mój. No i tak licząc to przeleżał pewnie gdzieś tam na strychu blisko trzydzieści lat, a na pewno dwadzieścia z hakiem. I w rękach to tam sporadycznie gdzieś tam przez te lata może ze dwa razy go miałem. Nie to, że jak go miałem wcześniej, to mi szło lepiej, to nigdy nie umiałem grać na tym instrumencie, to żeby była jasność. No natomiast taki sentyment się we mnie odrodził, żeby go z powrotem jakoś przywrócić do łask. No i być może, nie wiem, coś nadrobić, ale to już tylko, wiecie, tak hobbystycznie. Nigdy też nie uczyłem się gry na akordeonie, żeby była jasność. To, co coś tam potrafię zabrzdąkać, to jedynie tylko i wyłącznie z tak zwanego słuchu. Tyle, no ale działa, działa. Galotta to tak włosko brzmi, ale to jest ma-, made in Germany, żeby była jasność. A nazwa Galotta to od inicjałów i od nazwiska właściciela marki powstała, a później firma została wchłonięta i później jakoś pod koniec produkcji to tylko, to już chyba Weltmeister i to były takie bliźniacze, bliźniacze produkty, można powiedzieć, chyba pod Weltmeister to wchłonął też, który produkuje instrumenty muzyczne. Takie gdzieś tam informacje mi się przypomniały, jakby to kogoś w ogóle interesowało.